No, siemanko, z tej strony Szymon. Gramy sobie dzisiaj w testy muszkietu. Powkurzam ludzi. No, bejkonka uratowałem, ale i teraz go zabiję. No i mnie hitnął. Ech, ech, co z tego. Dobra, no to sobie chodźmy teraz na to. I pamiętajcie, bierzecie menu, dostosuj, tu polska ilość. Dobra. Co to za bro? Wiecie co? O ty, kto tu strzela? Nie strzelajcie do mnie. Dobra. No nie. Ten, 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 ten. Skieter, jaki skieter? Jasno, piszmy jasno po prostu. Ale głupi. Jak mogłeś mi to zrobić, bro? U. Chwilę? No. Naruto? No i mnie rozwalił. No, bo mi co? Chwilę, muszę coś zobaczyć. Czy mnie widać teraz na tym live'ie, czy nie? Widzowie. Widać mnie na live'ie? O, dobra. Jaka transmisja cztery godziny temu?
Tip dla Was. Macie polską flagę.
Aha, dobra, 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 dobra.
Dziękuję, to byłoby na wszystko. I jak to
Dobra, już stop, stop, stop. Stop. Dobra. Serwery dołączył? Hmm. O nie, wojownik jakiś. Halo, bro. A, pokonany.
Podbijmy Amerykę. <gasps> O, Ameryka. Wyznajesz? Nie ma Ameryki. Ameryka jest głupia. A, głupi. Dobra, ale czy to słychać? Jestem Szymon i pozdrawiam Ksawerego. Takiego ziomala ze szóstej klasy. Ach, Ksawery. Ksawery! Dobra, chyba mnie słychać. O, spróbował. Ale nie zabijesz mnie. No i mnie zabił, dobra, nieważne. Wiecie co? Chodźmy sobie przejąć ten fort. No i Brytyjczycy, ale my, my go przejmiemy. Rozpakuj wszystko. Weźmy sobie... Dobra. Niech Ksawery mi napisze na WhatsAppie, co mam, jakie mam rzeczy wziąć i będę tym grał. Jakie rzeczy? Mam, muszę wziąć pięć rzeczy, Ksawery. I napisz mi na WhatsAppie, jakie rzeczy wziąć, dobra? Jeżeli to słyszysz. Ksawery. Tutaj masz takie piękne rzeczy. I będę musiał tym walczyć do końca życia. I podbi- pró- spróbuję podbić ten brytyjski zamek, który należy do Polski. A mnie w ogóle tu słychać na tym live'ie? Brosy. No to co robię, Ksawery, jak widzisz to live?
Jeżeli to słyszysz, to powiem ci, że skaczę. Skaczę, skaczę, skaczesz. Skaczę, skaczę, skaczę. Skaczę, skaczę, skaczę. Nie no, kurde. Urządzenie wyjściowe, urządzenie... Czy teraz <clears throat> słuchać wszystko? E, no co jest? Halo? O, dobra, już się naprawiło, dobra, nieważne. E, dobra, Ksawery, jeżeli mnie słyszysz, um, powiedz mi trzy rzeczy, jakie mam wyposażyć do E Q. Trzy rzeczy mi napisz na WhatsAppie, jakie mam rzeczy wyposażyć, jeżeli słyszysz ten live. Trzy jakiekolwiek rzeczy. I pozdrawiam Ksawerego. Martini Henry. Martini Henry. Gdzie mamy Martini Henry? Dobrze, mam. Co jeszcze? Dobra, taka broń. Dobra. Co jeszcze? Jeszcze dwie bronie tylko. The Consul, dobra, The Consul. The Consul, The Consul, The Consul. Hmm, The Consul. No gdzie to jest? To jest trzydzieści trzy? A, dobra, swap. <laughs> No nie, no żartujesz. Dlaczego swap? A The Consul? The Consul. The Consul. The Consul. The Consul to jest du Premier Consul? To jest to? To jest trzydzieści trzy? Tak? trzydzieści trzy. Czy nie? Ja już nie wiem, o co chodzi. Ale chyba o to... A, dobra, no to biorę. Dobra, i teraz pytanie do ciebie, czy iść na tą górkę? Tam, tam na tą górkę. Wiesz, tam od góry ich strzelać. Tam jest jakiś typo, tylko jeden. Dobra. Robię operację odzyskanie. Pa, od tyłu go zajdę.
Kurde. Aj, mnie zabił, dobra, nieważne, zginąłem. Ej, nie wiem, dobra, spróbujmy słabym roz... Co to za zielona frakcja? Ameryka nie. Co, co to jest napis? Nie wiem. Co jest wytyfy? Dobra, w ogóle atakujmy tym. Ksawery, czemu tym atakować mam? Żelena. Ksawery, no, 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 no. Poland can't die. Dobra, Ksawery, musisz mi dać polecenie. Premier Konsul, co to jest za broń? Hmm, o, ho Holandia. Holenderzy. Dobra, słab na topór, dobra, czyli słaba... Dobra, na topór, dobra. I ase konsul na matczolik, matczolik, matczolik. Co to było matczolik? E, Ksawery. Co to matczolik? A, ten, ten. Dobra, ten czterdzieści sześć, prawda? No, chyba tak. No to matchlock. O, Holandia. Dobra, idę jedną. Dobra, idę podbić zamek polski, który jest teraz przejęty przez Brytanię. Dobra, idę na to. Dobra, to ja może będę toporkiem atakował Brosa. Dobra, ja... Ksawery, napisz mi na WhatsAppie, ile osób ogląda tego live'a. To nie jest twoje. Polskie. Pa, przejmujemy. A no, czemu nie chce być przejmowana?
Och, Ksawery, czemu mi nie działa tu? Czemu nie mogę tego przejąć? Nie wiem. Dobra, Martini Henry. Hmm. Dobra, wiesz, Ksawery. Chyba powiem wam, że będę musiał kończyć tego live'a. Bo robię to dyskretnie. I, i mogę mieć dużo osób ogląda. I dzięki za oglądanie tego live'a i pozdrawiam Ksawerego. Miłego. A jeżeli chcecie dołączyć, to gra się nazywa Testy Muszkietu. Laska. No i teraz kończymy live'a. Pa, pa.